Siema. Wczoraj był trzynasty dzień i trzynastego dnia wypiłem kawę kuloodporną z dwoma łyżeczkami oleju kokosowego, bo nie mam M C T przy sobie, bo jestem na wyjeździe, przypominam, w Polsce. Pozdrawiam wszystkich Polaków. <laughs> Jest fajnie. Później na śniadanie, niedługo później na śniadanie zjadłem dwa jajka, dwie parówki wkrojone i dwa plastry sera do tego. Oczywiście po tym śniadaniu strasznie się tłusto poczułem, pewnie dlatego, że między kawą a śniadaniem minęło za mało czasu, więc musiałem się dobrze nawodnić po tym i mi przeszło. Na obiad z kolei zjadłem sobie kebaba. Pojechałem do lokalnego kebaba w Pszczynie, Samrat Kebab, bardzo polecam. I zjadłem sobie tam kubek mięsa mieszanego, kurczak i wołowina i do tego sałatka grecka. Super wypas, nie? Naprawdę pojadłem mega, mega, mega. Na kolację zjadłem małą paczkę kabanosów z serem, bo miałem taką ochotę. I później chciałem sobie zrobić jakąś jajecznicę, ale jak wbijałem pierwsze jajko do patelni, to się okazało, że jest zepsute, jakiś zbóg, coś tam pływało, więc odeszła mi ochota całkowita na jajecznicę i zjadłem sobie kolejną paczkę kabanosów, tym razem wieprzowych po prostu. I nawet pojadłem, może temu, że nie miałem, może temu, że obiad był taki mega wypaśny. A co za tym idzie jeszcze? Dzisiaj rano czternastego dnia, czyli po trzynastu dniach zważyłem się i kolejny kilogram zszedł, czyli waga początkowa była sto dziesięć, po trzynastu dniach jest sto sześć, także jest tak. Pozdrawiam.